Huta tutaj istnieje od 4 lat i to dokładnie od 4 lat, bo zaczęła działać właśnie w sierpniu. Najpierw działała ta pracownia, która jest przy ulicy Morskiej, bo mamy tam jeszcze jedną pracownię, gdzie pracujemy w różnych technikach. I to jest witraż, fusing, malowanie na szkle. Mamy też warsztaty z tego wszystkiego. No i później otworzyła się właśnie huta i tutaj już od tamtej pory cały czas działa. Na tych terenach właśnie nigdy nikt nie pracował ze szkłem artystycznym, a wokół Bałtyku i w tych krajach skandynawskich jest troszkę hut, więc tak, żeby to może domknąć, żeby w Polsce tutaj też coś się działo, no to właśnie powstała w Pucku huta.
To jest w naszych dekoracjach, w naszym szkle wyjątkowe, to to, że robimy krótkie serie, robimy bardzo personalizowane rzeczy, to są krótkie projekty. Przyjeżdża do nas wielu artystów ze Słowacji, z Czech, z Ukrainy, także z Polski i każdy robi coś innego, każdy jest czymś innym mistrzem.
Idealny rzemieślnik pracujący w hucie szkła musi być najpierw odpowiedzialnym i cierpliwym. No i musi mieć fizyczną dobrą formę, żeby mieć siłę <laughs> utrzymać to szkło, jak robi duże rzeczy na przykład. I musi myśleć dobrze, co on robi, bo coś niedobrze zrobi na początku, to potem na końcu to wyjdzie. Tak? Czyli musi cały czas sobie planować tą pracę i myśleć, co będzie na końcu, tak? Żeby nic nie zrobić, żadnego błędu przy całym procesie.
Ten fakt, że dmuchamy szkło przez rurkę, to jest w zasadzie niezmienne odkąd ktoś wymyślił, że można tak robić, czyli gdzieś tam tysiące lat temu. Mamy na pewno troszkę nowocześniejsze piece, bo zwykle piece są gazowe, a my mamy piece elektryczne, więc to jest główna różnica, ale zasadniczo dmuchanie szkła nie zmieniło się od wieków.
Najtrudniejsza część wytwarzania szklanych elementów to jest możliwe, że w hucie, bo w hucie tam jest gorące szkło i cały czas hutnik ma do czynienia z tą temperaturą, musi zawsze uważać, żeby nic się nie stało. To jest bardzo odpowiedzialna taka praca. W hucie chyba najbardziej niebezpieczna jest.
Jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo, no ale nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, jeśli na coś fizyka nie pozwala i po prostu jest to ponad nasze możliwości takie fizyczne, no to nie da się tego zrobić u nas.
No tutaj się skupiamy na szkle artystycznym, które zajmuje dużo więcej czasu, jest bardziej unikatowe, więc tego nie da się, tutaj możemy konkurować ze szkłem przemysłowym, bo w przemyśle nie da się zrobić takich rzeczy, jakie my robimy tutaj.